Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. A witają Was Piotr Mirecki
Adam Niemiec.
i Piotrek Niemiec. Tak?
Tak.
Najmłodszy nas, nasz uczestnik, jeśli chodzi o łowienie e, dzisiejszego dnia i ogólnie w odcinkach, przynajmniej jeden z najmłodszych. A dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do Adama e, łowić karpie. Będziemy to robić wyjątkową metodą, dosyć prostą, szybką, ale o tym wszystkim już powie Adam.
To wędkowanie według mnie nie jest skomplikowane, jest bardzo proste. Żeby wędkować w ten sposób, jak dzisiaj będziemy łowić, wystarczy, że przygotujemy sobie pelet. Myślę, że około pół kilo, siedemset gramów peletu to nam wystarczy na cały dzień łowienia. Ja pokażę może, jak to się robi. Mamy pelety, to jest dwumilimetrowy pelet yy, twardy. Ja akurat lubię mieszankę kolorową, więc mieszam różne smaki. Tutaj jest Red Halibut, Green Betaina, to jest czerwony, zielony pelecik.
Czyli to są po prostu różne smaki, zapachy i tak dalej.
Tak, tak. Natomiast myślę, że nie będzie błędem, jeśli ktoś weźmie po prostu jedną paczkę, nawet takiego zwykłego białego peletu i, i to wszystko wymiesza i namoczy i tak samo będzie łowił ryby.
Jaką metodą dzisiaj będziemy łowić? Może od tego zacznijmy.
Będziemy łowić na metodę, tak nazywa się ta metoda. To jest yy, method feeder, to się nazywa w Anglii. Anglicy w ten sposób łowią i, i taka spolszczona nazwa, po prostu ja na to mówię metoda.
Czyli coś takiego jak koszyczek, na tej zasadzie, tak?
Na tej zasadzie tak, koszyczek zanętowy, krótki przypon, przynęta, koniec. Natomiast ta metoda o tyle jest piękna, że tak jak spinningista, chce iść na ryby, bierze pudełko, bierze wędkę, wychodzi z domu. Ja jak chcę łowić na tyczkę gdzieś na kanale płocie, to muszę przygotować wcześniej zanętę, muszę przygotować glinę, przewidzieć wcześniej, że będę szedł na rybę, mieć jokersa naj, najczęściej, albo białe robaki, albo nie wiem, gnojaki czy inne przynęty i to trzeba o to zadbać wcześniej.
Najlepiej by było.
Natomiast idąc na karpie, zadzwoniłeś do mnie wczoraj wieczorem, jedziemy na ryby i ja z marszu mogę na takie ryby iść. Ja biorę to, co było pod ręką. Widzicie, mam otwarte paczki z ostatniego wędkowania mi zostało, po prostu zabrałem to, co było pod ręką i idziemy na ryby.
Dokładnie tak. I to jest piękne.
Więc tu nie trzeba, tak, to nie trzeba tego przechowywać w lodówkach, nie wiadomo gdzie. Po prostu leży sobie na półce, bierzemy, wychodzimy i jedziemy na ryby. Przygotowanie peletu jest proste. Ja tutaj zmieszałem kilka rodzajów peletu. Pomieszamy je.
O, jest taka kolorowa, kolorowa masa. Wrzuciłem tutaj troszkę większych takich pelecików, były dwumilimetrowe, para jest takich czteromilimetrowych. Wkładamy je do wody. Tak się staram, żeby woda przykryła ten pelet, żeby ona była powyżej peletu. Doleję troszkę wody.
Żeby się namoczył ten pelet, tak?
Tak, on musi wchłonąć wodę. On suchy jest w ogóle nie klejący. Natomiast jak dostanie troszkę wody, on musi tak w tej wodzie poleżeć. Jest przyjęte, że dwumilimetrowy pelet dwie minuty. To jest taka naj, naj, najprostsza sprawa. Oczywiście to zależy od, od temperatury wody i tak dalej. No w zimnej, w zimniejszej wodzie taki pelet trochę dłużej dochodzi. Natomiast około tych dwóch minut, ja nawet nie patrzę na zegarek. Mniej więcej to robię. Można to robić w ten sposób, że tak po, po jakimś czasie ten pelecik się bierze. Już, już, o widzicie, już można, już delikatną kuleczkę można z niego zrobić.
Już zaczyna się lepić.
Później tylko wystarczy wyjąć z wody. Wodę wylewamy. Zostawiam na sitku i on sobie wchłania wodę. Nadmiar ścieka, on delikatnie spęcznieje.
Pęcznieje.
I go zostawiamy. I teraz mamy czas, żeby szykować sprzęt. To jest pierwsza rzecz. Przychodzimy na łowisku. Na łowisko przygotowujemy pelet. Ten już jest przygotowany, on sobie sam dochodzi, zostawiamy go tak i możemy szykować sprzęt.
Stoi, tak jest.
Możemy łowić, yy, do koszyczka wkładać zanętę. Są specjalne zanęty do metody, które do tego są przeznaczone. Natomiast powiem...
Muszą się lepić, prawda? Też w dużym stopniu.
Tak, muszą być, taka zanęta do metody no, powinna być taka, że da się, da się to ukleić w foremce w tym koszyczku. To musi dolecieć na wybraną odległość. Zarzut nieraz bywa bardzo taki, no, jak to powiedzieć, mocny, więc ta zanęta musi się trzymać tego koszyczka, żeby nie wypaść podczas zarzutu, to jest bardzo ważne. Musi o, wytrzymać uderzenie o wodę, opaść na dno i dopiero tam pracować. To samo pelet. Zestaw jest tak skonstruowany, że na końcu jest taki oto koszyczek. Koszyczek sobie, to jest koszyczek właśnie do metody, specjalistyczny, angielski. Luźno lata po żyłce, o. On się przesuwa. Ja tu daję dodatkowo stoperek, żeby on za dużo mi się nie przesuwał. Nawet teraz się podczas zarzutów ten stoperek troszkę przesunął, więc można go cofnąć później. Ale mniej więcej w takiej odległości daję ten stoperek. Ale koszyczek luźno biega po żyłce. Na końcu żyłki dowiązuję tak, taki specjalistyczny łącznik. Gumowa końcówka, taka z twardej gumy i haczyk. Tutaj wiążę to węzłem jak normalnie agrafką spinningową i tutaj jest haczy, haczyk, za który zaczepiamy przypon.
Dokładnie.
To są, to jest specjalnie przygotowany do łowienia na metodę. Te przypony, jak zobaczycie, są bardzo krótkie. One mają sześć centymetrów. Ja takich przyponów najczęściej używam.
Chciałbym zobaczyć twój zestaw haczykowy na tyczkę na przykład, na spławik.
Ciekawie wygląda.
<laughs> Domyślam się.
I można zauważyć, że tych haczyków wydaje się, że jest dużo. Natomiast Yy, tu są dwa rodzaje haczyków i tak, jedne haczyki są z włosem i na końcu jest gumka, w którą można włożyć pelet albo inną przynętę. Są haczyki, które mają na końcu taki ogranicznik, tak zwany push stop. To też później pokażę, jak, jak się wykorzystuje ten push stop. Są też bardzo ciekawe haczyki yy, z włosem i do tego włosu jest taka specjalna igiełka z mini zadziorkiem przygotowana. O, te, te przypony służą do łowienia na malutkie kulki proteinowe, które nie da się przewiercić. Po prostu się wbija na tą igiełkę. Montaż przyponu jest bardzo łatwy. Końcówka za ten haczyk po prostu zaczepiamy. Zaczepiamy przypon, blokujemy tą gumką i ten, ta twarda gumka jest jednocześnie stoperkiem. To jest nasz zestaw.
Dokładnie.
Jeśli chcemy łowić, tu jest duży wybór przynęt. Ja pokażę może, jak właśnie się, jak się zakłada przynętę z tym push stopem. Montaż jest prosty. Bierzemy specjalne wiertełko właśnie do tego push stopa. Robimy dziurkę. Kuleczka jest przedziurkowana. Push stop to jest taka plastikowa końcóweczka z dziurką w środku. Taki, taki można powiedzieć, wierzchołek kolca, taki kolec z dziurką. Wkładamy igłę, nabijamy kulkę na ten push stop.
No i zaciągamy.
Wyciągam igiełkę, wyciągam ten stoperek, obracam i on jest zablokowany. Już kuleczka jest zablokowana, jest na włosie. Jest gotowa do użycia. Nabieram troszkę, tak na dno, troszkę tego peletu. Wkładam kuleczkę. Ona tutaj jest. Przysypuję ją peletem. Najlepiej to robić właśnie nad pudełkiem.
Żeby nie tracić po prostu zanęty, na którym będziemy łowić.
Tak, tak, żeby się nie, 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 nie ubrudzić, nie zasypać.
Pelet.
I dociskamy, dociskamy w foremce. Jak wyjmiemy z foremki.
Mamy gotowe. I tak będziemy łowili dzisiaj.
Ja różnymi metodami łowiłem, natomiast prostota tej metody, podziwiam osobę, która to wymyśliła. Naprawdę, ja nie wiem, kto to wymyślił, natomiast to jest genialna metoda, bo ten koszyczek jednocześnie jest ciężarkiem, jest koszyczkiem, który podaje zanętę i jednocześnie prezentuje tą przynętę. On jak wpadnie do wody, ten pelecik zaczyna chłonąć wodę, on się ro- tak rozwala i taka kupeczka z tego peletu na, na dnie się robi. Na, na samym środku jest ta kulka. Akurat ta kulka jest pływająca i ona na tym krótkim przyponie będzie się unosić nad samą tą przynętą, tą zanętą, tym pelecikiem rozsypanym. Rzuca się w oczy, no jest genialne. I proszę zobaczyć, tu po drodze nie ma żadnych rzeczy, które będą w powietrzu hamować. Zarzucamy i to nam ciągnie, nic się nie majta w powietrzu, nie hamuje, nie zakłóca lotu. Proste, a przy tym bardzo funkcjonalne.
Skuteczne. I skuteczne.
Do takiego łowienia Tak naprawdę na, na pierwszy raz, jak ktoś chce spróbować, zwykłe federy będą dobre. Federy, pikery, nawet wędki typu quiver takie około tam trzy trzydzieści, jak ludzie mają, czy nawet pikerki, to, to są wędki, które się do tego nadają.
Mhm.
Ja akurat dzisiaj mam ze sobą wędkę Browninga Commercial King dwa Carp Feeder, to jest wędka do sześćdziesięciu gramów. Bardzo przyjemna wędka z trzema końcówkami, akurat tutaj łowię bardzo daleko i, i mocno rzucam zestaw, więc wybrałem naj, najmocniejszą szczytówkę, żeby, żeby ten zestaw daleko rzucić. Wędka ma trzy trzydzieści długości. Taka długość już pozwala daleko rzucić zestawem, ale jest na tyle wygodna, że jak walczymy z rybą, nie męczy bardzo ręki, jak taki feder na przykład trzy dziewięćdziesiąt, proszę sobie wyobrazić, jaka to jest siła, jak ten karp przy brzegu szczególnie tutaj yy, próbuje zanurkować, wygina.
Jasne.
Wygina nam wędkę i ciągnie rękę, więc naprawdę po kilku karpiach czy po kilkunastu ręce bolą przy takim federze. To jest łatwiejsze do holowania ryb. Szczególnie w ostatniej fazie, jak chcemy rybę podebrać. Wygodnie jest podebrać rybę wędką, która ma trzy trzydzieści, nawet wędką trzymetrową można to zrobić, z tym, że wtedy się bliżej rzuca. No nie da się tak daleko rzucić. Więc ja wybrałem wędkę trzy trzydzieści, kołowrotek, to jest kołowrotek trapera odległościowy, natomiast dla mnie ma wszelkie cechy dobrego kołowrotka do federa. Jest szpula, która ma bardzo dużą średnicę, duże przełożenie, czyli duża średnica, duże przełożenie. Za jednym obrotem korbki nawijamy bardzo dużo żyłki. Żyłka zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia pięć to jest żyłka, która musi wytrzymać.
Optymalna.
Tak, yy, przypony, jeszcze o tym też nie wspomniałem, yy, przypony najcieńsze mam na żyłce szesnastce, ale to jest naprawdę jak trzeba cedzić i, i delikatnie łowić ryby na, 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 na polskich łowiskach. Myślę, że taka żyłka jest wystarczająca. Natomiast no, jak ryby biorą średnio albo dobrze, to stosuję osiemnastkę albo nawet dwudziestkę na przyponie.
Jest ryba, przed chwilą zarzuciliśmy zestaw z truskawkową kuleczką pływającą i nie musieliśmy długo czekać na branie. Żyłka została zatopiona i po chwili było branie. Teraz zobaczymy, co to za ryba będzie. Łowię pod przeciwległym brzegiem, staram się zarzucać jak najbliżej tamtego drugiego brzegu. Tam ostatnio będąc na rybach zauważyliśmy z kolegami, że tam najwięcej ryb się spławia. No jak na razie ta metoda skutkuje. Ryba już jest blisko podbieraka. To możemy wyrzucić. I niewielki pierwszy karpik. Wpuścimy go do siatki.
Karp pociągnął mi tak agresywnie, że po prostu wyciągnął mi wędkę. Natomiast jest ładna ryba. To są dosyć waleczne ryby. Praktycznie łowiłem pod drugim brzegiem i ten hol trochę trwa, że tak powiem, ale już idzie do mnie. O. No pokaż się, zobaczymy, czy duży. No spokojnie. Przestraszyliśmy go. Włożymy podbierak do wody. Uff. Jeszcze nie jest gotowy. Bardzo waleczne ryby. Pełne wigoru. Dobra, spokojnie. Jest. No i teraz karpika weźmiemy do ręki. Delikatnie, żeby mu nie zrobić krzywdy oczywiście. No chodź tu. Ła. Pełne wigoru. No i takie karpie dzisiejszego dnia nam się meldują. Piękna ryba. Wracaj sobie do wody.
Zrobił plusk, hałas w wodzie, a mimo wszystko został, przynęta została zjedzona przez karpia. Nie, nie przeszkadzał im plusk.
Wystarczy teraz się cieszyć i holować rybę. Bardzo przyjemne łowienie, bo łowi się bardzo waleczne ryby, trafiają się bardzo duże ryby. Największą rybę, jaką złowiłem tą metodą, to jest około dziesięć kilogramów. Nie ważyłem jej, ale tak ją oceniam. No już taka ryba daje popalić na taki zestaw. To już jest fajna zabawa. Staram się wędkę trzymać nisko, żeby ten karp nie pluskał po powierzchni, bo to takie pluskanie może doprowadzić do wypięcia haczyka z pyska. Używam haczyków bezzadziorowych, więc każde zluzowanie zestawu no to wiąże się z tym, że ryba spada z haczyka. Ten stoper, o którym wspominałem, nad koszyczkiem, jest dla mnie też takim informatorem, jak daleko mam do haczyka. Nie można za mocno nawinąć żyłki na kołowrotek, żeby wygodnie podebrać rybę, bo jak się za mocno podwinie, to nie, nie ma jak tej ryby podebrać, później nie ma jak cofnąć wędki. Czekam, aż ryba będzie gotowa, żeby się pokazać i spróbujemy ją zaskoczyć. Udało się. Można poluzować kołowrotek, żeby nie naginać szczytówki. Kolejny karp. Haczyk bezzadziorowy, więc w prosty sposób mogę rybę odhaczyć. Wyrzucam zestaw i taki ładny karpik jest następny. Łowiąc na metodę, trzeba pilnować wędki. Nie można jej pozostawiać na podpórkach i odchodzić od wędki, bo można wędkę stracić.
Niedawno miałem taki przypadek, na własnej skórze się o tym przekonałem. Co prawda nie udało mi się wędkę uratować, ale był taki przypadek, że o, już jest, już jest branie, już widać, że ryby się zainteresowały yy, peletem, który jest w koszyczku, już, już delikatnie podskubują, nawet zluzowały szczytówkę. Miałem taki przypadek, że siedziałem na rybach, wędkę nie trzymałem na kolanach, tylko trzymałem na podpórce opartą, ale siedziałem na koszu. Na chwilę się odwróciłem tylko po to, żeby przygotować kolejną kulkę. Zluzowanie było i jest ryba. Jak się odwróciłem, to zobaczyłem kątem oka, że ryba bierze i w tym momencie zerwała mi wędkę z podpórki i wędka zaczęła tonąć. Dobrze, miałem pod ręką podbierak i wyciągnąłem wędkę. Ryba na początku nie stawiała oporu, teraz troszkę zaczęła walczyć. Staram się rybę holować. Jeśli czuję, że ona chce płynąć w moją stronę, to ją holuję. Nawet może to troszkę brutalnie wygląda, ale staram się ją scholować. Natomiast jak są momenty, że czuję, że ona chce odpłynąć, to wtedy jej może nie pozwalam, ale nie sprzeciwiam się za bardzo temu, żeby nie, nie urwać żyłki. I ostatnia faza, te ryby tutaj zaczynają też walczyć. Jeśli się wykorzysta taki pierwszy moment, jak ryba wyjdzie do powierzchni i się ją podbierze, to hol jest krótki. Jeśli nie, no to trzeba dalej ją holować i walczyć, bo, bo karpie później lubią wielokrotnie odjeżdżać. O, ładny karp. Ryba, która na początku wydawała mi się niewielką, okazuje się, że ma ponad cztery kilogramy. No, ryba już jest przyjemna. Po takie ryby się też przyjeżdża. Ładna ryba jest.
O! No ja chyba ją przez...
Dasz radę, dasz radę, Piotrusiu.
Chyba ją przez pięć minut będę. A później się okaże, że ona spadła. To by było.
Obserwuj szczytówkę i patrz, gdzie ryba się znajduje.
Ona gdzieś tam daleko.
Powolutku zwijaj ją i wędką podciągaj. Tak, i zwijaj. Nie szarp tylko, nie szarp. I podciągamy wędką rybę.
To ją powoli ściągniemy.
Dobrze. Powolutku, ona przyjdzie. Ona jest daleko jeszcze, ale może dobrze, że jest daleko. Ona tam szaleje, żeby tu nie szalała, wiesz, przy pomoście, żeby się nie zaplątała o...
Trochę ciężko jest ją tak...
Ciężko idzie?
Ale ona jak ciągnie.
No bo to duża ryba jest. To chyba będzie rekord Piotrusia. Tak mi wygląda.
Ja ci zrobię zdjęcie jeszcze. Jest blisko już, jest blisko, uważaj, on jest blisko już. Za mocno go żeś podciągnął.
O, o.
Powolutku, powolutku, tu trzeba ostrożnie. Piotruś, tą rybę trzeba szanować. No może dwucyfrowy nie będzie, ale ładna ryba. Tak mi się wydaje, jeszcze go nie widzieliśmy.
Dziesięć, dziewięć.
No do góry, do góry, spróbuj go tak dźwignąć, zobaczymy, czy się da. Spróbuj podnieść go tak powolutku, powolutku, powolutku go.
Ciągnę, ciągnę, ciągnę. O, o, udało się, udało się. Mm. Znowu drzewko to ciebie ciągnę.
Piękna ryba jest, Piotrusiu, piękną rybę masz. Nie zluzuj teraz, nie zluzuj, nie kręć, tylko cały czas go do góry.
Ciągnę. Ciągnę, ciągnąć.
Jest jeszcze gotowy. Zajmij się holem teraz. Przepraszam cię, powinienem ją podebrać, ale ona wyskoczyła z podbieraka.
Za mały jest trochę.
Za mały jest. Podciągaj, żeby ona nie weszła w pomost.
Podciągam, podciągam, podciągam. Idzie, idzie, idzie. To, to ja ją będę musiał.
Damy radę, Piotrusiu. Powolutku. Czas. Działa. Skręć żyłkę, skręć żyłkę, bo za dużo jest.
Jak ja jej nie wyłowię, to nie.
Dobra, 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 dobra.
Nie mogę mocniej.
Dobrze, okej jest. Ale on nie ma siły już.
Wyjdzie, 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 uda się, uda się, uda się. <laughs> Udało się. Wygrana. Udało się.
Odłóż wędkę, Piotrusiu, i chodź. No, Piotruś pobił swój rekord.
Gratuluję ci, synu. Piękna ryba. Chodź, ją wypuścimy ostrożnie.
Żeby przeżyło.
Zmierzymy, jest, ma cała mata. Trochę go podtrzymamy, bo on się zmęczył.
Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Zapraszamy na kolejne programy w każdy czwartek szesnasta dziesięć, nie przegapcie. Przepiękna ryba w dzisiejszym odcinku została złowiona przez Piotrusia, który ma dziewięć lat. Piękny karp, którego ja jeszcze takiego w życiu nigdy nie złowiłem. I zachęcam do wędkowania, aby brać swoje dzieci, jechać na ryby, tak jak nam pokazał dzisiaj Adam z Piotrkiem, jak mile można spędzić czas i w niespełna, tak jak mówię, łowimy jakieś dwie, trzy, dwie i pół godzinki. Coś niesamowitego. Zapraszam na każdy odcinek programu Z wędką nad wodę. W każdy czwartek szesnasta dziesięć, nie przegapcie.